Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pan Bartosz, to jest kolejny odcineczek z naszej serii pod tytułem Smak 90. lat. I co na samym wstępie zostaw łapkę w górę oraz hashtag talerzowanie, przypnę ci serduszko. No i co, sorry, że odcinek dzisiaj troszkę spóźniony, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Ogólnie miał być odcinek z ojcowizny dzisiaj, no ale podziękujcie Hajstelowi, że go wczoraj nie było. <laughs> Nie, oczywiście żartuję. Ale już jutro wracamy najprawdopodobniej z serią Ojcowizna. I dość fajne akcje teraz będą tam, więc myślę, że na propsie. Co jeszcze? Lecimy sobie talerzować tutaj bez zbędnego przedłużania. Odcinek pewnie macie coś około godziny 13, 14, może nawet... Nie, myślę, że tak na 14 się wyrobię. Ale tak, w końcu odzyskałem internet dobry. Dobra, przepraszam, musiałem zrobić cięcie. Ale tak, odzyskałem w końcu dobry internet, więc chociaż to jest na plusie. I mogę te filmy dla was dodawać w te 20 minut, a nie 2-3 godziny. <laughs> Więc chociaż tutaj dobrze. A i tak, no oczywiście jedziemy sobie talerzować tą łączkę, bo chcę ją zmienić w pole. Przetalerzujemy ją sobie, żeby tutaj już się ładnie wszystko tam, wiecie, przerabiało. A najwyżej jeszcze później pójdzie tu jakiś wapno czy coś tego typu i nie wiem, orka albo... W sumie zobaczymy, może pójdzie orka i dopiero potem wapno jeszcze. Się zobaczy. Ale chcę właśnie teraz sobie przetalerzować je, żeby już tutaj właśnie tam te resztki pożniwne, znaczy pożniwne, te korzenie, ten obornik, żeby to tam zaczęło się rozkładać, bo na jesień to tam wiecie, będę chciał tutaj już coś zasiać, a tak przetalerzowane czy tam zaorane zaraz jak zasieję, no to będzie tutaj ciekawie. Tak to tam trochę pognije, pognije, już będzie git. Ogólnie no to, tak jak mówiłem, miała być dzisiaj seria z ojcowizny, ale no nie wyszło. Ale tak jak będę, tak jak mam nadzieję, że się uda nagrać na jutro, no to już jutro powinno być na kanale. Dość teraz właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, fajne akcje mają dość fajne akcje mają wjechać. Ogólnie sorry, że mogę być taki zamotany, no ale tutaj <laughs> nagrywam znowu, kto by się spodziewał, na takiej w miarę szybkości. To znaczy teoretycznie mam godzinę, ale no. I jeszcze plus to, że jak nawet nie nagrywacie te 2 dni, to już się wybijacie z rytmu. <laughs> I już nie wiecie jak tak wiecie, lecieć na flow, <laughs> że tak powiem. Też mam nadzieję, że jest mnie dobrze słychać, bo tam się znowu te ustawienie dźwięku poprzestawiały. Ogólnie nie wiem, czemu ten mikrofon jest lepszy od tamtego, co miałem wcześniej, ale niestety jest cichszy. Może dlatego, że to jest mikrofon właśnie do grania bardziej niż do nagrywania.
Ale no cóż, mam nadzieję, że jakoś to tam wam nie będzie przeszkadzać. Najwyżej podgłośnijcie sobie odcinek i będziecie mnie wtedy dobrze słyszeć. Ale tak, potalerzujemy sobie tutaj troszkę. Ogólnie odcinek nie wiem ilu minutowy będzie. Szczerze to już się tak nie mogę doczekać powrotu ojcowizny na kanał, że to szok. No jednak to jest seria, która mi się tam fajnie gra. Fajnie mi się wszystko na niej robi. Ma też taki swój klimat. Specyficzny, ale dość taki ciekawy. Chyba z taką talerzówką nie trzeba podnosić na zakrętach. A jeżeli trzeba, to... Nie no, chyba nie. Talerzówka no dość spora jak do tego ciągnika, no ale nie zapominajcie, że on trochę kuca ma pod maską. Dokładnie nie pamiętam ile, ale dość sporo. Na pewno ponad 130, 140, nie wiem czy coś nie koło 150. Przynajmniej tak mi się zdaje, bo nie jestem znawcą Ursusów, nie krzyczcie, jeżeli się pomyliłem, ale ponad 120 jest na pewno. Ale jeszcze go tak sobie fajnie skonfigurowałem na takich szerokich laszkach. No podoba mi się taki Urgrus. Nie wiem czemu właśnie taki Ursus mi kojarzy się z Mateo 780. Nie wiem, nie pamiętam jak on tam ma ten nick, ale wiecie, o kogo mi chodzi. Bo on właśnie nagrywali taką dość fajną specyfikację tych ciągników i zapadło mi to w pamięć właśnie jak ta cała historia tego ciągnika i tak dalej. No ale takiego w realu mieć to już by szła robota. U mnie ogólnie w realu we wsi facet ma ZS-a, no to też już ładna bestia. Jak to idzie przez wieś, to klękaj to narody. <laughs> I tak, ogólnie się nie wyspałem <laughs> dzisiaj, bo siedziałem, nie wiem, znowu do którejś w nocy. Potem rano na lekcję na 8 trzeba wstać, chociaż wiecie, wstanie w moim wypadku to jest odpalenie Teamsów na telefonie i dalej lecimy spać. O, ogólnie możecie napisać, czy macie jakieś zagrożenia. Szczególnie tutaj się tyczy dla tych osób ze starszych klas. Typu, nie wiem, 8, 7 i technikum, liceum, zawodówka. Jeżeli ktoś w ogóle jest z tego przedziału. Ale tak, no. Ja tam szczerze nawet nie wiem, jeszcze nie mam zbytnio wystawionych. Ale coś czuję, że z chemii będę miał. Niestety. Tutaj sobie te zagłówki potem porobię bez problemu. Teraz po prostu, żeby nie podnosić, nie tracić czasu, to lecimy tak o. Dość fajnie to nawet wygląda, mogłem sobie wziąć ten mod na kultywację, na ten inną teksturę, wiecie, talerzowania i kultywacji. Ale w sumie na trawie to by dziwnie wyglądało, bo tutaj by taka się żółta ta tekstura zrobiła. Więc no w sumie nie. W sumie tak jest lepiej.
Ogólnie to jeżeli ktoś właśnie testował i może mi powiedzieć, czy próbkowanie gleb działa na Seasons, ten wiecie, te nowe DLC co wyszło. Bo jeżeli działałoby na Seasons, to jestem skłonny dodać je na serii właśnie Ojcowizna, bo tam nawet fajnie by to się wpisało. Wiecie, bo tam na razie jesteśmy tacy mało rozwinięci i tak dalej. I tak byśmy troszkę, wiecie, po Januszowemu robili, a wiecie, później można by było zainwestować właśnie w taki sprzęt i w zwiększenie tych plonów. Od takiego Janusza do takiego, wiecie, dobrego rolnika. Nawet fajnie tutaj to wygląda, myślę. Szczerze nie miałem pomysłu, co tutaj na tej serii zrobić, a chcę dla was nagrać ten odcinek, żeby przynajmniej 1 na 2 dni był. Tak, i przepraszam, że się zacinam, ale też właśnie jestem trochę niewyspany, śpieszę się. Co jeszcze? No troszkę wyszłem z wprawy i też na tej serii jakoś tak tych tematów wiele nie mam. To bardziej taka chilloutowa seria. Ale właśnie niedługo święta i tu też pytanie do was, czy chcecie jakieś odcinki świąteczne? Bo omijaka zrobiłem, no nie. Czy chcecie jakieś odcinki świąteczne typu, nie wiem, tak jak w tamtym roku było odśnieżanie bizonem, to może w tym roku też bym coś ciekawego wymyślił. Ale to zobaczymy. O, tutaj sobie ładnie zabiorę to. Ojej, o tak, tak, tak. Git. W tamtym roku było właśnie odśnieżanie bizonem. Ogólnie śmiesznie, bo tam chyba po roku ostatnio mi przyszła licencja na prawa autorskie do muzyki z tamtego filmu. Po 2 czy po 3 latach, więc... Nie, co ja gadam. Nie po 2 czy 3 latach, tylko tam po kilku miesiącach, co nie? Wtedy nie wykryło tej licencji, tych praw autorskich, a teraz nagle właśnie tak z miesiąc temu może wykryło, więc fajnie. O. No, niecały rok temu to było. Za niedługo będzie rok, jak ten film był. Pamiętam wtedy. Ten jeszcze Bizon taki mega ulep, ale do dzisiaj niektórzy mi piszą, kiedy Bizon <laughs> będzie wydany, więc... <laughs> Sorry, ale po prostu no tych ulepów już nie będę wydawał. Nie chcę, żeby mnie kojarzono, nie wiem, z fototeksturami i z ulepami. Takimi totalnymi, jak tam to było. No teraz może nie jest... Moje mody nie są na jakimś mega na wysokim poziomie, czy tam nawet na tym wysokim poziomie. Są takie dość przeciętne, ale już jednak trafiają na tego modhuba. Już rozrzutnik był 9. modem na przykład, z czego 4 dodałem w przeciągu, nie wiem, ostatniego miesiąca, dwóch. A więc no tutaj ten produktywność była. Teraz aktualnie nad niczym nie siedzę i właśnie, to dobrze, że sobie o tym przypomniałem. Ludzie, no czasami się dziwicie, że przestaję mody robić. Dodałem rozrzutnik, co nie? Dodałem link do rozrzutnika tam na społeczności na YouTubie. No i pierwszy komentarz, jaki tam był. A nie, to jeszcze, nie, to nie było pod społecznością, tylko to było pod filmem z Reala. Właśnie, jeżeli ktoś chce obejrzeć mój film z Reala, to link macie w komentarzu pewnie, dodam sobie. Bo jakoś mnie wzięło i go zmontowałem. I udostępniłem sobie to na społeczności. No i pierwszy komentarz, jaki do tego filmu był, do tego udostępnienia, to było, jaki będzie kolejny mod. Noż, kur jego mać. A dosłownie ile ten rozrzutnik? Tydzień temu jeszcze nie wyszedł, on z 3-4 dni temu wyszedł ten rozrzutnik mój, gdzie nad nim no było troszkę roboty, bo model wszystko robiłem sam. Oprócz brudzenia, brudzenie robił HSL, dzięki za to. Czy tam Tomska, już nie pamiętam. I w sumie obaj robili, ale wybrałem jednego, nie pamiętam którego. Więc ja tutaj jeden mod wyszedł, na którym się napracowałem i typ mi jeszcze nie pod jakimś zapytaniem, jaki mod chcecie następny, tylko tak i tak dalej, albo coś z modami, to pod udostępnionym filmem z Reala, jaki następny mod? Nie wiem, kurwa. Idź się zapytaj sąsiadki. W sensie to denerwuje. Ale tu krzywo pojechałem, bo się skupiłem na gadaniu. To mega denerwuje i takie jest odwrotność tej zachęty, bo zamiast, wiecie, zamiast otrzymać jakiś feedback za rozrzutnik i tak dalej, to ja już mam kiedy kolejne mody, kiedy kolejne mody. I to jeszcze bardziej denerwuje, że tutaj, wiecie, zmontowałem sobie film, dodałem go, zaprosiłem na film, kto chciał, to wszedł, kto nie chciał, to nie wszedł. Ale musi być komentarz, a kiedy, jaki następny mod, a kiedy następny mod, a co następne? I to jest bardzo denerwujące i ogólnie nie róbcie tak, nie wiem, przynajmniej mi to przeszkadza, jeżeli innym nie, no to nie wiem, ale dla mnie to jest takie dość denerwujące i albo w komentarzu zrób Ursusa C330, zrób Ursusa C330, no weź, bo mój wujek, babcia, kurwa, ludzie, co mnie interesuje, że twój wujek, babcia, brat, czy nie wiem, twój pies ma 30, no. Jakbym chciał, to bym zrobił. Nie mam zamiaru i nigdy nie zrobię 30. Przynajmniej na razie. Nie mam takich planów. Na pewno nie do 19. Chyba że ktoś do mnie z modelem przyjdzie. A jak jesteś taki cwany i mi rozkazujesz, żebym zrobił jakiegoś moda, no dobra, ja go zrobię, tylko masz mi model zrobić, co nie? Zrób mi model, ja go zaprogramuję, wyślę sobie na ModHuba i dobra.
Ale nie, najłatwiej przyjść i napisać, i to nie tylko u mnie, u każdego, kto tam z tymi modami zaczyna, jest: zrób 30, a zrobisz prasę Sipmę na gonzolę, albo a zrobisz, albo jeszcze to typ też było zabawne, mnie to bardzo rozwaliło. Typ takie, no a zrób, jak rozrzutnik robiłem, wydaj go na LS Portalu, bo ModHub to zło, nie? ModHub to nie, ModHub to dziadostwo. Ja takie, no na pewno jeszcze będę wydawał na mod zrobiony od zera na LS Portalu, gdzie zaraz jakiś dzieciak sobie weźmie i pozmienia nick i link i pododaje na resztę stron typu LS Worldy. Więc troszkę nieopłacalne dla mnie, co nie? Już jak poświęciłem w to czas, to już chcę, żeby to wyszło na tego ModHuba i chociaż zarobię sobie te całe 10 euro, czyli tam 40 zł, więc no. Mam nadzieję, że się zrozumieliśmy, o co chodzi. I to jest po prostu denerwujące, jak ktoś w ogóle o czymś innym pisze, a wy, a zrób to, zrób tamto. Ja i tak, możecie, wiecie, jak ktoś mi napisze jakiś ciekawy pomysł, jeszcze tak, no nie wiem, że w farmingu nie było tego i tego, nie? No to dobra, spojrzę sobie, może mi się spodoba akurat. Z rozrzutnikiem właśnie tak chyba było, że ktoś napisał, żebym zrobił warfarmę. W sensie nie zrobił, tylko że coś tam, że przydałaby się warfarma, czy jak, ale był specjalny post, gdzie się pytałem, jaki mod byście chcieli, kolejny, co nie? I ktoś właśnie napisał, że warfarma. Z ciekawości sobie weszłem i zobaczyłem, jak to wygląda i takim cudem macie ją w grze, co nie? Ale dobra, bo się rozgadałem. Zostawcie hashtag ptaki, a ja przypnę ci serduszko. A ja z wami się żegnam, bo jeszcze chcę ten odcinek dzisiaj dodać. A tutaj mi w tle łażą i dość przeszkadzają, więc nie chcę robić 30 cięcia. Do następnego odcinka, cześć i papa, siema.